Dzień dobry Państwu, tutaj Filip Dąb-Mirowski, a to jest Globalna Gra. Zapraszam Was do kolejnego odcinka. Dzisiaj zajmiemy się partnerstwem strategicznym, jakie dwudziestego ósmego listopada zostało ogłoszone przez premierów Szwecji i Polski, Ulfa Kristerssona oraz Donalda Tuska. O co chodzi? Co o tym myśleć? O tym opowiem w dzisiejszym odcinku, do którego wysłuchania Was teraz zapraszam. Ale tradycyjnie, zanim przejdę do omawiania tematu, chciałbym serdecznie podziękować moim patronom i wszyscy, wszystkim, którzy wspierają Globalna Gra poprzez Patronite albo Buy Coffee, albo napiwki na YouTube. No, dzięki Wam faktycznie mogę więcej nagrywać i więcej pisać i chyba dało się to odczuć w tym miesiącu, ponieważ no, rekordowa ilość nagrań na YouTubie się pojawiła i także staram się nadrabiać wpisami na Xie i Facebooku, czy postami na stronie Globalna Gra. Także róbmy tak dalej. Jakoś wspólnymi siłami może przegryziemy się przez te fascynujące niuanse stosunków międzynarodowych, jakie teraz możemy obserwować. Dzieje się naprawdę dużo i, i ponieważ wydarzenia te w skali globalnej czy regionalnej mają bezpośrednie przełożenie na, na nasze życie, myślę, że no powinniśmy się tym interesować i powinniśmy starać się zrozumieć, co się dzieje. Tyle słowem wstępu, przejdźmy do, do tematu dzisiejszego nagrania. Ja się szybko przełączę na okno przeglądarki. Mamy tutaj transmisję z podpisania tego, tej deklaracji o partnerstwie strategicznym między Szwecją a Polską. Odbyło się ono w Szwecji na chwilę po, no, na dzień po szczycie takiego formatu Nordic Baltic Eight. To są, to jest format, w którym pięć państw nordyckich, czyli Islandia, Dania, Szwecja, Norwegia i Finlandia oraz trzy państwa bałtyckie, Łotwa, Litwa, Estonia, spotykają się, by rozmawiać o współpracy regionalnej, współpracy w rejonie Bałtyku, polityce bezpieczeństwa i, i ogólnej koordynacji działań. Wyjątkowo w tym roku do, na szczyt zaproszony został premier Tusk, czy też po prostu Polska. No i nie jest, nie jest to bez znaczenia, drodzy Państwo. I właśnie z tego chciałbym punktu wyjść, bo Polska została zaproszona, no może nie po raz pierwszy, bo to się już kiedyś zdarzało, ale sama. Nie, nie towarzyszyli nam Niemcy, oni nie zostali zaproszeni, natomiast Polska jak najbardziej i tematyką, jak łatwo się domyślić, były, no, była polityka bezpieczeństwa głównie, współpraca wojskowa, no i to, co dzieje się w ostatnich tygodniach na Bałtyku i w jego rejonie. No a co się dzieje? Pamiętacie Państwo, jak w którymś z poprzednich nagrań, czy też wpisów poruszałem kwestię przerwania światłowodów, które biegną dnem Morza Bałtyckiego. Te kable, jeden ze Szwecji do Litwy, drugi z Finlandii do Niemiec, zostały jakiś czas temu przerwane.
kotwicą, trałującą kotwicą, czyli ciąg-, będącą, no, ciągnoną, ciąg-, ciągniętą po dnie morza przez chiński masowiec Yi Peng trzy. Ten okręt, ten statek został zatrzymany przez okręty duńskie w cieśninie Kattegat i od wielu dni pozostaje no, jakby w, w takim nieformalnym areszcie, bo duńska marynarka nie pozwala się temu statkowi ruszyć, ale jednocześnie prawo międzynarodowe zabrania przeprowadzenia, no, abordażu tej jednostki, zwłaszcza że pływa ona pod banderą chińską. No i ten temat oczywiście pojawił się w rozmowach na szczycie i pojawił się też w tych rozmowach już bilateralnych między Polską a Szwecją, będącym no, takim jakimś tłem też trochę do, do tej współpracy, do tego partnerstwa strategicznego. Tyle słowem jakby tutaj podbudowy, natomiast sama Polska i Szwecja. No właśnie, drodzy Państwo, ja myślę, że długo, bardzo długo czekałem na to, żeby Polska wykonała jakiś ruch w stronę Szwecji i skądinąd wiem, że Szwedzi byli zawsze otwarci na bliższą współpracę z nami. No, jak łatwo się domyślić, nasze kraje łączy nie tylko historia, wspólni królowie, nie tylko historia też wojen, nie tylko współpraca, no sąsiedztwo morskie przez Bałtyk, współpraca gospodarcza, przecież przemysłowa bardzo duża, naukowa, kulturalna. No ale właśnie także to, jak postrzegamy politykę bezpieczeństwa w regionie. Gdy zaczęła się pełnowymiarowa inwazja Federacji Rosyjskiej na Ukrainę, niewiele było państw w Europie, które rozumiały skalę i powagę zagrożenia. Do tych państw należały oczywiście państwa bałtyckie, które jakby czują się non-stop zagrożone rosyjską agresją, Polska, Czechy czy, czy, czy Słowacja, Rumunia, ale też przede wszystkim cała Skandynawia. Trzeba im przyznać, tym naszym Skandynawom i w tym Szwecji, że to są ludzie bardzo pragmatyczni i ich postrzeganie polityki bezpieczeństwa zawsze było poważne. Nie zaniedbali rozwoju swoich armii, ani Norwegowie, ani Szwedzi, ani Finowie. Mają lotnictwo, mają marynarki, mają też system mobilizacyjny tutaj, zwłaszcza Finlandia. No ale w tym kontekście Szwecja no, wybija się jako taki kraj, który jednocześnie jest zasobny, jest poukładany wewnętrznie, ale też posiada technologię. Wiele koncernów zbrojeniowych jest właśnie szwedzkich, jak choćby przecież Saab też produkuje Mamy, korzystamy z, tu z pomocy skandynawskiej w tych bateriach morskich, morskiego dywizjonu rakietowego, tak? Także tą współpracę trzeba było siłą rzeczy jeszcze poszerzyć, jeszcze zawęzić. Dlaczego? No bo zmieniają nam się warunki geopolityczne, ta, te jakby okoliczności. Przede wszystkim impulsem takim do, do zbliżenia bezpośrednim jest słabość zachodniej Europy oraz zmiana fundamentalna, zmiana polityczna w Stanach Zjednoczonych. To, co Trump zrobi w stosunkach międzynarodowych, stanowi dużą niewiadomą, natomiast ani Polska, ani państwa bałtyckie, ani właśnie Skandynawia nie zamierza na to czekać. Od niedawna Finlandia i Szwecja są państwami członkowskimi Sojuszu Północnoatlantyckiego, także już z tego poziomu partnerskiego przeszły na pełnoprawnych członków i trochę inna jest ich wartość teraz sojusznicza, wartość wojskowa. Już zostali wpięci bezpośrednio w ten system obronny wschodniej czy też północno-wschodniej flanki Sojuszu Północnoatlantyckiego i w związku z tym my tworzymy jedną zwartą całość. Pragmatyzm nakazuje nam, aby ta kooperacja była jak największa. Także wywiadowcza, także militarna, czy to właśnie marynarki, czy też lotnictwa. A pamiętajmy, że wchodzi tutaj też no, aspekt taki jak najbardziej armii, czyli no, wojsk lądowych, no bo utrzymanie Gotlandii, utrzymanie Bornholmu, czy też wysp Hiumy i Saremy przy, w Estonii, czy w ogóle państw bałtyckich, no jest naszym wspólnym zadaniem. Tam w razie jakiegoś tumultu, w razie agresywnej agresji w zasadzie Federacji Rosyjskiej na tym kierunku państwa bałtyckie prawdopodobnie dość szybko zostaną odcięte, wiadomo, przesmykiem suwalskim pomiędzy Republiką Białoruś a obwodem królewieckim i jakiekolwiek zaopatrzenie, jakiekolwiek wsparcie sojusznicze będzie musiało przechodzić po prostu morzem. I tutaj Szwecja i Polska, też Finlandia są absolutnie kluczowe. No dochodzi do tego oczywiście też zamknięcie, zamknięcie no, tutaj Petersburga, zamknięcie obwodu królewieckiego, po to, żeby tą flotę rosyjską tam usadzić. No ale z rzeczy bardziej na czasie, no to oczywiście jest kwestia właśnie tych działań hybrydowych na Bałtyku. No i, i, i tak, no, premier Donald Tusk proponował ym, coś na wzór Baltic Air Policing, czyli tych wspólnych patroli powietrznych, aby przenieść to po prostu na, na, na poziom marynarki, po to, żeby wspólne Patrole okrętów po Bałtyku się, po Bałtyku się odbywały. No mamy oczywiście tutaj poważne zadania, bo to jest chronienie infrastruktury krytycznej, w tym naszego Baltic Pipe, no ale też innych, innych instalacji, no przede wszystkim też światłowodów, ale kabli energetycznych, farm wiatrowych i tak dalej, i tak dalej. W związku z tym, żeby utrudnić tutaj działania przeciwnikowi w tej no już otwarcie toczonej wojnie hybrydowej, padł taki pomysł, który myślę zostanie zrealizowany, żeby wprowadzić większy stopień koordynacji i no, takie regularne patrole. To też jest tak, co widać na przykładzie tego masowca yi peng trzy, że w radzeniu sobie z tym kryzysem no nie, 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 nie wystarczy prewencja, ale też trzeba mocno przemyśleć politykę zagraniczną. Dlaczego? Otóż premier Szwecji powiedział, że formalnie wezwał Chińską Republikę Ludową do wykazania się wolą współpracy w wyjaśnieniu incydentu z podmorskimi kablami na Bałtyku. No to jest takie trochę, on zresztą powiedział, że no nie, nie spodziewa się zbyt dużej reakcji ze strony Pekinu, niemniej no musiał formalnie ten krok wykonać. W czasie, gdy, gdy trwają dochodzenia szwedzkie, litewskie i, i duńskie w tej sprawie, zresztą ze wsparciem NATO, ten yi peng trzy jest nadal zamrożony, zatrzymany w cieśninie Kattegat, a w tym samym czasie dziwnym trafem następuje atak cybernetyczny na duńską sieć energetyczną, wstrzymane jest działanie sieci kolejowej. No, wyraźnie, wyraźnie mamy tutaj do czynienia z presją, z działaniami asymetrycznymi, które mają doprowadzić do uwolnienia tej jednostki z nieformalnego duńskiego aresztu. Oczywiście, gdyby Dania występowała tutaj samodzielnie, mogłaby ugiąć się pod tym naciskiem, ale ponieważ wszystkie państwa, i temu służył, myślę, ten szczyt Nordic Baltic eight, działają wspólnie, starają się koordynować, dlatego to stanowisko także wobec Chin będzie wspólne. I prawdę mówiąc, będzie to chyba pierwszy tego typu test dla tego formatu poszerzonego o Polskę, tego myślę, no, formatu, który jest taką koalicją państw, którym zależy, państw pragmatycznych, państw dynamicznych. Jeszcze trochę w tym naszym regionie życia zostało, w przeciwieństwie do Europy Zachodniej. Mam tutaj oczywiście na myśli Niemcy i Francję głównie, bo to był ten europejski silnik, która, która no, jest słabsza, jest nieefektywna. Polityka zagraniczna, jaką obydwa te państwa prowadziły w stosunku do Rosji, polityka bezpieczeństwa kompletnie zawiodły. Dzisiaj Niemcy są w głębokim kryzysie, kanclerz Scholz jest politykiem no, niewydolnym, mało wiarygodnym i przede wszystkim odchodzącym. W lutym w Niemczech mają być wybory, przyspieszone wybory parlamentarne i prawdopodobnie całkowicie zmieni się nam scena, niemiecka scena polityczna. No a tymczasem we Francji no, mamy prezydenta Macron, który zmienił swoją optykę o sto osiemdziesiąt stopni, jest dzisiaj jednym z większych jastrzębi wobec Rosji. Niemniej no, sam ma bardzo poważne kłopoty wewnętrzne. Po długich, długich, kilkumiesięcznych bojach udało mu się wprowadzić swój, swój rząd do parlamentu, no ale nie zmienia to faktu, że wkrótce Francja będzie musiała się zmierzyć z perspektywą dojścia Marine Le Pen do władzy. Czy tutaj Macron ogra to zjednoczenie narodowe? No tego nie wiemy, szanse są w najlepszym razie pół na pół. Niemniej no to trochę, trochę pozycję Francuzów osłabia. No tych, tych, ten rok, dwa, które być może da nam francuskie lawirowanie w polityce wewnętrznej, no nie wystarczy, zwłaszcza w perspektywie Donalda Trumpa. Dlatego ten impuls do przygotowania się na, na, na zmiany geopolityczne, na to, żeby obecny kurs został utrzymany, wychodzi właśnie z tego naszego kawałka północno-wschodniej Europy, tak już jakby w skali makro, poszerzając tę perspektywę. Drodzy Państwo, trzeba, trzeba powiedzieć, że nie wszystko jest stracone. Mi się właśnie ta polityka, ten pomysł na, na, na ten kierunek bardzo podoba, właśnie dlatego, że wszyscy rozumiemy się bez słów. Szwedom nie trzeba tłumaczyć dzisiaj, czy Litwinom, dlaczego wygranie wojny na Ukrainie jest ważne i stanowić będzie o tym, jak w następnych dekadach ułoży się ten ład bezpieczeństwa w Europie. Nie trzeba mówić, jak ważne jest to, żeby utrzymać Amerykanów także w Europie jako takiego gwaranta spokoju i wsparcie konieczne. To wsparcie, które oni oferują, to nie tylko jest przecież lotnictwo czy marynarka, no ale także te właśnie boots on the ground, czyli żołnierze. I to bardzo, bardzo podnosi koszty agresji Federacji Rosyjskiej. No i jest dla nas bardzo ważne, żeby w ogóle nie tylko wygrać tą teoretyczną przyszłą wojnę z Federacją Rosyjską, ale żeby w ogóle była ona niemożliwa i żebyśmy w ogóle jej nie zaczęli. Skandynawowie to doskonale pojmują i co więcej, zauważmy, oni mają też bardzo dobrą dźwignię negocjacyjną w stosunku do Waszyngtonu, ponieważ są obecni na Morzu Północnym aż po Arktykę. No, dodajmy tutaj Islandię, która w ogóle jest strategicznie położona w tym giuku, tak, trójkącie, który jest takim no, taką, taką twierdzą Atlant- północnego Atlantyku dla Amerykanów i Wielkiej Brytanii. I <clears throat> wejście na, na, na tu wody przybrzeżne Norwegii no jest w ogóle zasadnicze, dlatego czy Amerykanie będą mogli podejść Rosję od północy i na przykład zamknąć tam tutaj od, od Murmańska operowanie floty rosyjskiej. Druga rzecz, no Arktyka oczywiście, tam ta rywalizacja jeszcze nam się chwilowo tutaj nie zaognia, ale w przyszłości prawdopodobnie będzie wyścig o surowce, będzie wyścig o terytoria i tutaj także Dania, Norwegia, Islandia mają zasadniczą dużo do, do powiedzenia i do ułożenia tego, jak to wszystko tam w przyszłości będzie się będzie wyglądało. No jeszcze jest ta północna droga morska, z której Rosja korzysta. No jest wiele, wiele, wiele tutaj aspektów i myślę, że Amerykanie, jeśli mieliby się obrazić na Europę, to akurat nie na Skandynawię. No i per procura, w związku z tym my też jesteśmy w tym sojuszu, więc trochę, trochę tutaj zacieśniając te relacje ze Skandynawami możemy skorzystać. I to jest bardzo ważne, żeby utrzymać właśnie wszystkie możliwe przewagi, jakie tylko możemy sobie zapewnić. Ale pierwszym właśnie, pierwszym wyzwaniem dla tego formatu no właśnie będzie sprawa tego yi peng trzy. No bo yy, tak jak mówiłem, ta presja Chin mogłaby yy, złamać jedno z naszych państw. Ale czy Chiny poradzą sobie z nami wszystkimi, czyli tą, tą ósemką plus jeszcze Polska, dziewięcioma państwami wokół Morza Bałtyckiego, które nie życzą sobie operacji hybrydowych i zrywania tutaj kabli i jeśli nawet Pekin argumentować będzie, że to się działo bez jego wiedzy, że to była jakaś operacja Federacji Rosyjskiej, no to niech wyciągnie konsekwencje wobec Federacji Rosyjskiej, bo inaczej będą one wyciągnięte bezpośrednio wobec Chin. No, nam jest też łatwiej, bo my nie polegamy tak mocno gospodarczo na Chinach, jak, jak jest to w przypadku Francji czy Niemiec przede wszystkim, prawda? Tego przemysłu motoryzacyjnego choćby. I dlatego możemy tutaj być tym, tymi jastrzębami, jastrzębiami i stawiać sprawę na, na dość ostro. Drugim testem jest właśnie to, czy nam się uda utrzymać Amerykanów w Europie. I jeśli w ogóle, no to właśnie myślę, że ta droga przez, przez Szwecję i Nordyków jest, jest właściwa. I Polska tutaj też nie jest, umówmy się, bez znaczenia, bo niezależnie od tego, kto władzę sprawuje w Waszyngtonie, no to Polska jest kluczowym sojusznikiem dla Stanów Zjednoczonych tutaj w Europie, na odcinku tej Europy Wschodniej. I nasza stabilność wewnętrzna, w przeciwieństwie na przykład do Rumunii i tego, co tam się dzieje, bo wygląda na to, że do władzy mogą dojść populiści o prorosyjskich poglądach, co by nam zupełnie zmieniało politykę tą regionalną w rejonie Morza Czarnego. Byłby to zły sygnał. Niemniej no, Polska zachowuje tutaj jakąś, jakiś ten kierunek, niezależnie od tych zmieniających się rządów i to Amerykanie będą musieli dostrzec, no bo tak, taka, tak wynika po prostu z pragmatyzmu chwili. No i wreszcie trzeci, trzecie wyzwanie, już takie długofalowe, no to jest Federacja Rosyjska. Federacja Rosyjska pozostanie tym naszym długoterminowym zagrożeniem, no bo tak jak mówiłem, no bezpośrednio jest zagrożona terytorialnie Finlandia, bezpośrednio państwa bałtyckie, także Polska z, w związku z Białorusią i Ukrainą i my wszyscy tą presję wyraźnie czujemy. W związku z tym no, konsolidujemy się, żeby współpracować, żeby uniemożliwić przeciwnikowi jakąkolwiek agresję terytorialną, ale przede wszystkim ukrócić też te wszystkie działania hybrydowe. I do tego mm, oczywiście no, możemy zacieśnić naszą współpracę wojskową, ale potrzebny nam jest impuls, który ożywi Unię Europejską, bo tak naprawdę takim już fundamentalnym gwarantem powodzenia tych naszych starań no, będzie to, czy Unia Europejska jest w stanie się ożywić, jest w stanie przywrócić konkurencyjność, jest w stanie porzucić te no, koszmarne po prostu limity emisyjne, które zabijają unijny przemysł, tę ucieczkę w zasadzie technologii, ucieczkę łańcuchów tych produkcyjnych, no bo zauważmy, że teraz w związku z tym, co się dzieje na świecie, z tym, jak powstaje multipolarny ład, te łańcuchy wszystkie są zagrożone i my musimy ściągnąć z powrotem do Europy możliwości wytwórcze, które pozwolą nam na bycie niezależnym w stosunku do ewentualnych przeciwników. Tak? No to jest, było to widoczne w trakcie pandemii, gdzie nie mogliśmy wyprodukować maseczek, tak, tak prostej rzeczy. No i dzisiaj to rozkłada się na wszystkie możliwe, wszystkie możliwe aspekty gospodarcze i przemysłowe i technologiczne. Stal, elektronika, medykamenty. Wszystko to powinniśmy mieć dużo, dużo bliżej, dużo, a nawet być może wewnątrz w Unii Europejskiej. No ale, ale właśnie Unia od, od dłuższego już czasu tkwi w marazmie. Niemcy no, mierzą się z widmem recesji. Wszystko to nie wygląda dobrze. W związku z tym no, musimy się zreformować wewnętrznie, musimy odnaleźć sobie tą siłę do, do zmiany, zanim będzie za późno. I myślę, że właśnie rezerwuarem tej, tej siły, tej woli zmiany jest, jest nasz rejon. I yy, jeśli mamy gdziekolwiek upatrywać nadziei na połączenie tego z tej starej wizji Europy jako takiego mm, jako takiej latarni demokracji, ale też pragmatycznej zmiany i na przykład w transformacji energetycznej oparcia się o atom, energetykę jądrową, a nie o elektrownie wiatrowe i słoneczne, które potrafią być zawodne, no to właśnie Szwecja jest tutaj idealnym dla nas partnerem, bo też właśnie taka jest percepcja szwedzka. Więcej energetyki atomowej, więcej myślenia, jak tutaj w sposób taki, powiedziałbym, tańszy dla gospodarek i budżetów państw, no, szukać tej zeroemisyjności, ale bez, bez przesady. Nie możemy się w trakcie tej drogi, tego procesu transformacji, zielonej transformacji, nie możemy po prostu sprowadzać się do, do średniowiecza z powrotem, gdzie będziemy siedzieć przy świecach. Bo nie na tym sztuka polega, tak? Nie możemy stać się na powrót państwami rolniczymi. I Szwedzi są, drodzy Państwo, bardzo, bardzo pragmatyczni w tym względzie i myślę, że tutaj jest duże, duże zrozumienie między nami. Także bardzo bym chciał, żeby te deklaracje, ja się tylko, drodzy Państwo, szybko przełączę, ponieważ pokażę Wam tylko tutaj na końcu treść tej deklaracji. Niestety na polskiej stronie trwają kancelarii premiera jakieś prace, w związku z czym tego dokumentu nie ma. No to dobrze, to na szczęście na, u premiera Szwecji, rządu szwedzkiego ten, ten dokument jest dostępny. Zobaczcie Państwo, on jest całkiem duży, traktuje, tak jak powiedziałem, o, o bezpieczeństwie i obronie, o współpracy, współpracy wywiadów, wsparciu Ukrainy, bo wszystkie te państwa, drodzy, drodzy mili słuchacze i słuchaczki, no one chcą utrzymania wsparcia dla Ukrainy, a wręcz zwiększenia go w, naj-, w tej bliskiej perspektywie czasowej i zacieśniania sankcji. I wszystkie, wszystkie jakby tutaj mają jedno, tworzą jeden front w tym, w tym myśleniu i będą lobbować na rzecz takiego rozwiązania. Mamy tą współpracę natowską, mamy też migrację, ochronę granicy zewnętrznej Unii Europejskiej. Tutaj też no, wymagane są duże zmiany, wiemy to przecież po, po tym, co się dzieje na polsko-białoruskiej granicy chociażby. No, mamy też o, o handlu wzajemnym, inwestycjach, współpracy gospodarczej. Mamy o, o przywróceniu konkurencyjności e, wspólnego rynku europejskiego. Mamy o energii, klimacie i to właśnie co mówiłem, i rozwoju w rejonie Bałtyku. Wreszcie rule of law i human rights. I tutaj no, pojawia nam się ten element demokratyczny, ale on jest trochę ustawiany w kontrze po prostu do tego, co robi Federacja Rosyjska i to jest jakby, ma być takie to spoiwo mentalne. Ja wiem, że wielu z Państwa traktuje już dzisiaj te hmm, idee zachodniej demokracji jako już przebrzmiałe i nieważne, no ale jednak jeśli chcemy mieć jakiś Coś, co nas odróżnia od tej wschodniej dziczy rosyjskiej, no to jest to właśnie poszanowanie dla praw człowieka i oraz poszanowanie zasad prawa, bo prawo jest jedynym, co chroni nas przed autorytarnym rządem. Proszę o tym pamiętać, że bez praworządności ochrona praw jednostki jest niemożliwa. Mamy też trochę o kulturze, kontaktach. No i, i tak, i podstawy tej, tej e, współpracy. Tylko, drodzy Państwo, to jest deklaracja polityczna. E, to nawet jest podkreślone tutaj na dole mm, tego opisu. E, także ona będzie musiała być wypełniona treścią, wypełniona jakimiś porozumieniami między ministerstwami, e, jakąś konkretną współpracą. Także na dobrą sprawę jeszcze można to wszystko e, spartolić wszystko. <laughs> Tak, można to popsuć, można to pozostawić no, jakby bez dalszego biegu. Byłoby bardzo szkoda i wydaje mi się to trochę niemożliwe, biorąc pod uwagę, w jak niebezpiecznych czasach dzisiaj się znaleźliśmy i jak bardzo Szwecja, która no, podchodzi do wszelkich zadań w sposób bardzo poważny. Nie wydaje mi się, żeby tu nam pozwolili w ogóle osiąść na laurach i, i, i jakby zachować bierność. Wydaje mi się, że tutaj, tutaj zachodzą konkretne, konkretne rzeczy, wymuszone chociażby tą polityką obronną i tymi właśnie działaniami hybrydowymi. Także byłbym trochę może optymistyczny w tym względzie, no ale zobaczymy, jak to nam się ułoży w dłuższej perspektywie czasowej. I co ja chciałem jeszcze jedną rzecz powiedzieć. A tak, wiecie Państwo, bo to jest też trochę tak, że my mamy już pewne umowy, które ze Szwecją podpisywaliśmy w ubiegłych latach, między innymi umowę ramową o współpracy wojskowej z września chyba dwa tysiące piętnastego roku, więc nie jest tak, że my w ogóle nic nie robiliśmy, no tylko, że zatrzymywaliśmy się na pewnym etapie. Dzisiaj to jest jeszcze, jeszcze większe wsparcie. Ale drodzy Państwo, korzystając z okazji, że mówimy tutaj o rejonie Morza Bałtyckiego, chciałem Wam przypomnieć taką oto publikację. To jest taka analiza drukowana, którą wydałem w listopadzie dwa tysiące dwudziestego roku. To jest trochę inny tekst niż macie do czynienia Państwo na, na globalna gra kropka p l, bo to jest no, taka dość, powiedziałbym, profesjonalna, jeśli mogę tak powiedzieć, analiza, mniej publicystyczna, bardziej idąca w naukową, suche fakty, ocena, <clears throat> ocena perspektywy, perspektyw strategicznych dla państw bałtyckich, omówienie trochę tutaj właśnie Morza Bałtyckiego, zagrożenia rosyjskiego i tego, co robią państwa bałtyckie, żeby przygotować się do możliwej konfrontacji z agresją, znaczy z, z Federacją Rosyjską, jak się przeciwstawić tej, tej agresji wojskowej. To jest, myślę, nadal w miarę aktualne, chociaż oczywiście ja tam pewne rzeczy opisuję w perspektywie, co zamierzają. To był dwa tysiące dwudziesty rok, listopad, cztery lata temu trochę inaczej świat wyglądał niż dzisiaj. Wiele z tych rzeczy, o których tutaj piszę, zostały wykonane przez państwa bałtyckie, ale myślę, że w tym kontekście tego, co dzisiaj mówiłem, ta lektura może okazać się Wam bardzo także interesująca. I dlaczego o tym mówię? Dlatego, że drodzy Państwo, w opisie tego odcinka znajdziecie link na stronę Polityka Bezpieczeństwa Państw Bałtyckich. Dostępna jest do ściągnięcia za darmo w P D F-ie, w E P U B-ie i w Mobi. Także korzystajcie, czytajcie, wykorzystujcie dalej, możecie to podsyłać fragmenty, tylko proszę o cytat. Dalej myślę, że, że po czterech latach już można to opublikować. Pomyślałem, że to będzie taki, taki gest wobec wszystkich moich odbiorców. Może Wam się spodoba, może nie. To tyle na dzisiaj. Dziękuję bardzo. Dziękuję za wsparcie jeszcze raz i zachęcam. Subskrybujcie, dawajcie lajki, komentujcie, bo to wszystko algorytmy wychwytują i podnoszą, podnoszą zasięgi w, tak na YouTubie, jak też na Xie. No, wszędzie to tak samo działa. Gdybyście chcieli przeczytać to, o czym dzisiaj mówię, no to zapraszam Was na globalna gra kropka p l. Standardowo do każdego odcinka jest też artykuł pisany, taki może bardziej koherentny, bo też wydaje mi się, że trochę lepiej piszę niż opowiadam. I nie lubicie słuchać wodolejstwa, no to zapraszam Was do tekstu. To wszystko na dzisiaj i do usłyszenia w następnym odcinku. Cześć.